Dzień dobry kochani, trochę się za wami już stęskniłam. Widzę też, że pięknie idzie vlog z Wigilii, więc stwierdziłam, że biorę aparat, wam nagrywam. My zbieramy się tylko do apteki, ponieważ chłopcy są chorzy, ale to później wam wszystko powiem. I chcę wam pokazać, jak dzisiaj wyglądam, bo jestem bardzo zadowolona. Zobaczcie, taką czapkę mam, jeszcze mam taką różową, dostałam od Mikołaja. Taką torebkę też dostałam od Mikołaja i super pasuje właśnie do tego płaszcza. O proszę, też wybrałam sobie takie śniegowce, też od Mikołaja. Dresiki, tutaj taka bluzeczka Shein, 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 więc praktycznie cała z Shein. Tutaj mamy Sinsay, czapeczka Kik. Polecam wam, bo są tanie, a są po prostu przepiękne. Dobra, pokażę wam drugą. Druga jest w takim pięknym różowym kolorze, więc beż i róż. Ale dzisiaj zdecydowałam się na kolor beżowy, ale zrobiłam oczy. No, więc Ignasiu, możesz się przesunąć na chwilkę? Jeszcze, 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 jeszcze. O, więc tak się prezentuje cały dzisiejszy, o te odchylę, mój look. I zapraszam Was do oglądania tego vloga. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobał. No, zostawcie łapkę w górę, pamiętajcie też o komentarzu, a my lecimy do apteki po jakiś syrop na gorączkę. My, Zarulka, ty nie wychodzisz, kochana moja, my zaraz przyjedziemy, słoneczko.
Portfel.
O, kurczę, coś gubi ostrość właśnie ten aparat. Ale dobrze, no masz portfel, pokaż jaki dostałeś. Chciałeś od Mikołaja i dostałeś taki portfel dla dorosłych, co?
No i jeszcze dostałam pieniądz. I mam jeszcze tutaj to.
No masz, masz.
Ja mam taki.
Kartę, hajs. A ty pokaż jaki dostałeś. No przepiękny i tu z takim, no, moro.
Żołnierzowy. Nie będzie chodził do żołnierzy.
Zapnij się, Ignaś. Okej, dobra, lecimy. Szybko do auta. Wsiadać, chłopaki. O, tu jest fajniejsze światło, może lepiej będzie też tą czapkę widać. Rzadko chodzę w rozpuszczonych włosach, ale jak już chodzę, to bardzo lubię, ale wkurza mnie to, że wszędzie, wiecie co, lecą. Jeszcze dzisiaj jest wiaterek, więc dobra, nie rozgaduję się. Siadamy i jedziemy po to, co teraz jest najważniejsze. Kochani, to są jedne z lepszych żelek, jakie jadłam. Dawid je wynalazł i są tak dobre, ponieważ mięciutkie i jeszcze mają soczek taki w środku, więc te nim dwa mogę wam polecić, bo nie każde są takie miękkie, a ja twardych żelek nie lubię. I kupiliśmy w groszku i chłopcy są głośno, bo wchodzimy zaraz. Znaczy ja wchodzę, chłopaki czekają do Dino. Widzicie, kochani, jak świeci słoneczko w końcu. Niech więcej tego słońca będzie. Wyszliśmy już z Dino, nie kupiliśmy, no może kupiliśmy 3-4 rzeczy. Chłopcy też sobie wzięli tam coś dla siebie słodkiego.
Ja Kinder Bueno.
Ale zobaczcie, kupiłam takie długie, zimne ognie, żeby były na Sylwestra, no bo Sylwester zbliża się dużymi krokami. Mamy już dzisiaj czwartek, chyba tak, czwartek. W ogóle ten okres taki świątecznie.
Środa.
Święta pomiędzy... Nie, jak się mówi?
Dzisiaj jest środa.
Nie, czwartek.
Dzisiaj jest środa, człowieku.
Czwartek jest, człowieku się nie kłóć.
Środa.
Czwartek.
No to sprawdź.
No to czekajcie. Sprawdzamy.
W jakim ty świecie żyjesz?
No ty chyba właśnie nie wiesz, gdzie żyjesz.
Ja? Normalnie.
No dobra, środa, ale jak to...
No.
No właśnie chciałam powiedzieć, zwracam honor. Dobra, chciałam powiedzieć, że właśnie zawsze pomiędzy świętami a Sylwestrem ludzie zapominają, jaki jest dzień tygodnia, właśnie który jest, bo jest taka swawolka, no chyba że ktoś idzie tam do pracy, no to wiadomo. Dobra, jak widzicie, jesteśmy w domu, o tutaj blat jakiś uwalony. Kupiłam przeciwgorączkowy jakiś lek. Do spaghetti makaron, sosik i mięsko mielone pani mi zmieliła z łopatki, więc biorę się. Dzisiaj będzie spaghetti bolognese. Dobra, kochani, ja ogólnie związałam włosy, bo jestem w domu i tak mi jest wygodniej. Już sosik jest zrobiony na spaghetti, taki szybki obiad, ale chciałam po prostu, żeby coś chłopcy zjedli, a że są chorzy, no to wiecie, nie zawsze apetyt dopisuje, a mieli ochotę na spaghetti, więc taki obiad dzisiaj będzie. Teraz mi się jeszcze gotuje woda na makaron i obiad będziemy mogli podawać, bo tak naprawdę jest już godzina 15. Dobra. Kochani, jeszcze trzy słowa. Słuchajcie, w ogóle dzisiaj mam jakąś taką energię bardziej do nagrywania. Tak spontanicznie podjęłam tą decyzję. Wydaje mi się, że ten vlogmas jest takim obarczeniem, takim, wiecie co, w głowie, że myślimy, że kurczę, codziennie musimy coś wymyślać, codziennie musimy coś nagrywać, żeby się podobało i w ogóle. I troszeczkę mnie w tym roku po prostu to przerosło, przyznaję się bez bicia. I jednak wolę nagrywać bez takiej presji, że muszę codziennie, wiecie o co chodzi? Tak jak dzisiaj, po prostu z chęcią sięgnęłam po ten aparat, a we vlogmasach już miałam takie coś, kurczę, no nie chce mi się trochę, że już nie mam co pokazywać, że za dużo tego, a dzisiaj wróciłam z nową energią i się bardzo cieszę, bo bałam się o to, że te chęci już mi nie wrócą, że po prostu mi się już tak trochę przejadło i w ogóle, ale nie, całe szczęście się myliłam, mam teraz siłę, tak jak mówię, no po prostu ten vlogmas troszeczkę przytłacza. Ja uwielbiam je nagrywać, uwielbiam dla Was nagrywać, ale takie 24 dni codziennego nagrywania, no to jest jednak takie poświęcenie trochę. No i w głowie to siedzi, że trzeba codziennie, codziennie nagrywać. A, to dla mnie tiktaki. Pokaż, jakie sobie Stasiu kupiłeś. Stasiu sobie kupił takie tiktaki. A jak się czujesz lepiej?
Lepiej.
No to super, bo miał gorączkę wczoraj. No i Ignaś ma zapalenie oskrzeli. Ignaś, ale nie krzycz, no. Ma antybiotyk kolejny raz, bo kolejne zapalenie oskrzeli w niedługim czasie. Ledwo co dostaliśmy się do lekarza, nie ma w ogóle miejsc.
To moje
Już z przychodni wysyłają, albo prywatnie jak ktoś chce, albo na doraźną po godzinie 18.
Dobrze.
Jest po prostu masakra. Stasiek wczoraj jeszcze, jak byliśmy u lekarza, się dobrze czuł. Po lekarzu go rozłożyło trochę, no i no Stasiek na razie na tych dniach się po prostu do lekarza nie dostanie.
Już dobrze mu.
Może, no już dobrze, no niby tak, ale no trzeba przebadać, wiesz co, osłuchowo.
Już nie jestem chory.
I co trzeba? Może we wtorek, jak pójdziemy na kontrol, zrobimy też bilans, może Stasia pani spojrzy i przebada, co nie?
Ja już nie jestem chory.
No ja wiem, misiuniu, ale trzeba przebadać tutaj. Czy w oskrzelkach jest czysto i w płucach, bo Stasiu nie ma kaszlu. O, no, taki, ogólnie nie kaszle, o tak. Ignaś miał taki duszący. A Staś to sobie tak odchrząknie raz naprawdę, dwa razy na dzień. I nie wiem co, wypadłam z rytmu, bo widzę, że już 3 minuty za długo gadam. Stasiek je obiad, Ignaś tutaj się ubiera. Zobaczcie, co Mikołaj przyniósł tutaj chłopcom, takiego hokeja. I zobaczcie, jeszcze piłkarzyki, więc normalnie mogą mieć jakiś salon, mini salon gier. Te piłkarzyki są oczywiście na takich nóżkach. Teraz wam pokazuję, bo na Wigilii były zapakowane, musieliśmy to w domu na spokojnie skręcić. Jeszcze tego nie przykręciliśmy, to są te rączki i je też się tutaj przykręca na małe śrubki. Weź Ignaś wstać. A nie, nie w to, tam gdzie nie ma. A tu Ignaś, proszę, mały buntownik. Jeszcze dużo innych prezentów, ale to pokażemy po prostu przy okazji w innym vlogu, ale ja się pochwalę tutaj, jakie dostałam, zobaczcie. Dostałam oczywiście winko, to jest moja ta.
To moje.
Ale tutaj dostałam takiego drinka razem z Dawidem, którego zalewa się wódką i powstaje drink Cosmopolitan. Tutaj mamy też taki fajny sitko. Nigdy, nigdy wcześniej nie widziałam takich buteleczek, a naprawdę uważam, że to jest super pomysł na prezent. Przyszłam jeszcze tutaj do Ferba wam go pokazać, bo dzisiejszy ten vlog nie będzie taki długi. Za chwileczkę chcę go skończyć, zmontować i wam wstawić. Wiecie, takie jakby... Ojejku, jak mam to powiedzieć? Rozhulanie się, dobra, powiem tak, przed kolejnymi vlogami właśnie. Więc tutaj przyszłam trochę do Ferba się poprzytulać, tak? Dałabym ci żurawinki, ale już dzisiaj dostałeś, wiesz? Ale nie dostawałeś granulaciku. Chcesz? Poczekaj. Buziaczka dawaj. Pokaż, jak ty otwierasz. Pokaż. Pokaż, jak ty potrafisz otworzyć sobie. No pokażesz? <laughs> No cio. No cio. No dobra. Spróbuj. Słodziak mały. Słodziak. Ojejku. Aha, ukradł trochę. No masz kilka. Bo wiecie, granulatu nie daje się dużo, to jest tylko taki ich jakby smaczek bardziej. Tak to zioła i siano oczywiście jest podstawą. Najpierw siano, później zioła. Ale no granulaciku też troszeczkę sobie wcina, tak raz dziennie właśnie po takie, wiecie co, po 4-5 takich granulacików. Ostatnio, kochani, miałam taką sytuację, że Ignaś wstał pierwszy i wypuścił jak zawsze Ferbusia.
Wypuściłem fermę.
No i ja jeszcze sobie, wiecie co, spałam, leżałam i Ferbuś do mnie wskoczył i ze mną spał tak 30 minutek.
I spał 30 minut.
No,
Albo 2 godziny.
Nie no, ale długo spał i taki przytulony, Boziu, no to było przecudowne, przecudowne.
Tak był. Tak był.
Ja wiem, że różne pogłoski chodzą o królikach, bo no tak jak królik, jak i człowiek mają różne charaktery, ale no my jesteśmy z Ferbunia tak dumni, że jest takim kochanym króliczkiem, że naprawdę szok. Myślałam, że nigdy nie będę miała więcej królika, bo raz miałam takiego czarnego, jak byłam mała i on wszystko nam gryzł i w ogóle. I tak mama mi też mówi, nie Ada, królik to wie, że on tak rozrabia i w ogóle. No ale ja się uparłam i nie żałuję tego, bo po prostu Ferbuś jest najwspanialszy na świecie. Dobra, jeszcze stwierdziłam, że wam powiem taką historię. Ja byłam kupić Dawidowi prezent i stwierdziłam, że z Guessa mu wezmę takie perfumy, tylko 30 ml, bo akurat były męskie. I przy choince, jak rozpakowaliśmy, okazało się, że Dawid kupił mi takie same większe, tutaj mamy 50 ml, tylko że damskie, więc no śmiesznie, śmiesznie. Akurat wybraliśmy po prostu tą samą firmę perfum. Nigdy w życiu bym się nie spodziewała, że Dawid mi weźmie właśnie Guessa perfumy i jeszcze do tego dostałam ramoneskę, kochane, ale to wam pokażę w innym filmie. Dobra, koniec o prezentach, bo tak naprawdę cały vlog wam o tym mówiłam. Wiem, że nie każdy lubi, jak się pokazuje i mówi. Niektórzy na przykład uważają za przechwalanie. Nie, ja nie uważam tego za przechwalanie, po prostu pokazuję, co tam dostałam i ja lubię po prostu podglądać, co inni dostają i na przykład inspirować się na następny rok, jak coś jest fajnego. A te perfumy z Guessa naprawdę mają bardzo ładny zapach, więc mogę wam je polecić. No, ja idę montować, kochani. Dziękuję za oglądanie tego krótkiego vloga, takiego bardziej pogadankowego. Chciałam po prostu z wami chwilkę pogadać po tych świętach. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz i widzimy się już niedługo. Buziaki, papa.